Czyli na czym miałaby polegać, jaki jest ten pomysł tej ambasady obywatelskiej. Jolo, czy zechcesz nakreślić? Bardzo bym Ciebie o to poprosił.
Tak jak Robert wspomniał, pomysł Ambasady Obywatelskiej przy Parlamencie R P narodził się na początku tego roku w takiej małej grupie roboczej, która w Kordzie, która pracowała nad w ogóle projektami, które chcielibyśmy realizować w tym roku. No i życie samo nam odpowiedziało najlepszy moment na uruchomienie, tak, realizację tego pomysłu. Ambasada, tak jak sama nazwa wskazuje, z definicji ma być przedstawicielstwem i ma być przedstawicielstwem wszystkich obywateli bez wyjątku, którzy podzielają demokratyczne wartości. I to my, mogą być aktywiści y, obywatelscy działający w stowarzyszeniach, fundacjach, grupach nieformalnych w całej Polsce, ale również osoby działające indywidualnie, tak jak Gabrysia, czy osoby działające aktywne w stowarzyszeniach czy grupach branżowych, tak jak medycy i nauczyciele. I chcielibyśmy, taki pomysł na tę ambasadę jest taki, że to ma być systematyczna komunikacja między nami a naszymi przedstawicielami w parlamencie. I to ma być komunikacja, tak powiem, rzecz oczywistą, no ale chciałabym też, żeby to wybrzmiało, że to ma służyć takiej spokojnej, rzeczowej, konkretnej rozmowie i partnerskiej i nie takiej od przypadku do przypadku, kiedy jesteśmy potrzebni, bo jednak mamy takie poczucie, że kiedy jesteśmy potrzebni, to biegamy z ulotkami, tak? A, a, a potem się jednak o nas trochę zapomina, albo przynajmniej mamy takie, takie poczucie, może niesłuszne, jak tu pan Krzysztof Kwiatkowski powiedział, ale takie są fakty, tak, tak, takie mamy odczucie. I y, chcielibyśmy zrobić tak, stworzyć taką przestrzeń, y, gdzie my jesteśmy na wyciągnięcie ręki dla was, a wy jesteście na wyciągnięcie ręki dla nas. I takie wstępne nasze pomysły na formy komunikacji między nami są trzy. Po pierwsze, chcielibyśmy stworzyć taki kontakt w sytuacjach nagłych, czyli ambasada jest dla Was dostępna dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. Macie imiennie wyznaczone osoby, które są dostępne telefonicznie, mailowo, jeśli chcecie przeprowadzić szybkie konsultacje, macie jakąś kontrowersyjną sprawę, tak, którą chcielibyście omówić z nami, albo dotrzeć do jakiejś konkretnej grupy, organizacji obywatelskiej, to wtedy my jesteśmy i pomagamy Wam to zrobić, tak? I tak. Druga, druga forma to byłyby regularne spotkania robocze, w charakterze roboczym, online'owe i offline'owe, zależy od sytuacji, na przykład raz w miesiącu. W stałym terminie, kto może, pojawia się, kto nie może, nie. I wtedy rozmawiamy o aktualnych rzeczach, takich, o aktualnych tematach, które się dzieją po naszej stronie i po waszej stronie, o inicjatywach ustawodawczych, o czymkolwiek, co się pojawia jakby w danym czasie i co jest aktualne. I trzecia rzecz, Trzecia forma komunikacji między nami to pomysł na to, żeby organizować wspólnie szersze debaty cykliczne na ważne tematy społeczno-obywatelskie. Na przykład teraz oczywiście kwestia praw społeczności L G B T Q plus, czy tematy takie jak obywatele i sądy, obywatele i ochrona zdrowia, nowoczesna edukacja. No możemy sobie stworzyć katalog takich tematów i y, robić szersze debaty. I teraz no, to jest taki zarys. Jeśli byście byli zainteresowani stworzeniem ambasady Obywatelskiej, jej rozwojem, utrzymaniem, no to w następnym kroku my proponujemy stworzenie grupy roboczej, która zajęłaby się dopracowaniem formuły i w tym również szczegółów organizacyjnych. To tyle. I otwieram dyskusję, co o tym myślicie i, i jak to odbieracie.